Znalazłem miejsce, które serwuje burgery do góry nogami. Tak, dobrze słyszeliście. Dosłownie podają burgery odwrócone do góry nogami i mają też coś, co nazywa się pizza burger. Stałem tam i patrzyłem na menu zdecydowanie za długo, bo serio byłem o krok od zamówienia tego cuda. Ale w ostatniej chwili spanikowałem. Zagrałem bezpiecznie i zamówiłem coś, co znam. Smash burgera. I szczerze, był naprawdę, naprawdę dobry. Używają wołowiny dry aged i czuć to od pierwszego kęsa. Ten smak jest głębszy, bardziej intensywny. Czegoś takiego nie masz w zwykłym kotlecie. Był świetny sos barbecue i mają ogromny wybór ostrych sosów, które możesz dobrać w zależności od tego, jak bardzo jesteś odważny. Jedna rzecz szczególnie zyskała mój szacunek. Robią coś, co my też robimy w Oklahoma Burger. Nie dają sosu na górną bułkę. Sos zostaje na dole, dzięki czemu burger nie zamienia się w totalny bałagan podczas jedzenia. Spróbowaliśmy też ćevapi, czyli tradycyjnego grillowanego mięsa tutaj w Chorwacji. Mega soczyste, mega satysfakcjonujące. Jak myślicie, powinienem zrobić w Oklahoma burgera do góry nogami? Dobra, żartuję, ale serio. Spróbowalibyście czegoś takiego?